Witam serdecznie, Maciej Włudzik, W G Kosakowo. No i są pierwsze gołąbki. Pierwsze gołąbki jest ich bodajże czternaście. No i dwa tutaj mamy do naszego Kubusia. Do naszego Kubusia mamy w końcu samiczkę. To będzie taka para rodzicielska. Gołąbki, gołąbki, no mówię, jest czternaście, dzisiaj by było o sześć więcej, ale niestety tych sześć więcej nie będzie, bo je odesłałem z powrotem. Ja nie wiem, czy to jest tak, że my się za szybko starzejemy, ale za, za późno mądrzejemy, bo e, no wysłał hodowca gołębie na starych obrączkach, bo powiedział, że to jest W G i przecież one mogą latać na starych, to nie jest, to nie, <laughs> nie obowiązuje. No, no panowie, no to jest... A, dobra, nie będę o ten temat mówił, ale to mówię, sa, sam początek akurat no tak się trafił. No dzisiaj przyszły dwie paczki, jedna piękna paczka W G Witnica, Team Witnica, czy Warka, Warka chyba. A, a te drugie, no nie będę mówił czyje <laughs> i, i odesłałem je praktycznie z powrotem. Po, po pierwsze, za duże gołębie, za dorosłe, dwa piórka zrzucone. Podejrzewam jakiś bardzo wczesny lęk, nie było obrączek, no i teraz je przysłał. Nie wiem, nie wiem, no. Ech. Ciężko. E, tutaj reszta jest wszystko w bardzo fajnej na razie e, kondycji. Sobie zjadły, muszę co chwilę dosypywać im takich troszeczkę drobniejszych, choć i tak jest bardzo drobna karma, ale one mimo wszystko wybierają jeszcze nawet kukurydzkę, bo kukurydzy były troszeczkę popcornu, bardzo ładnie ją zjadają. E, czyli tak jak mówimy, sezon rozpoczęty. We wtorek już tych gołębi przyjdzie dużo, dużo więcej. Na razie mówię, tak jak kiedyś mówiłem, ten pierwszy boks będzie zasiedlony, później następny, później jak będzie pełen, łączymy, szczepimy te gołębie i będziemy zapełniać tamte pozostałe boksy. E, jeszcze raz, zastanowić się nad tym, co wysyłamy. Po drugie, wysyłać gołębie z dokumentacją, bo z taką dokumentacją, jak teraz przyjdzie, będą z taką dokumentacją będą gołębie wystawione później na aukcję. Bo ja nie będę później szukał, przeszukiwał, wyciągał, zmieniał, bo tego jest później za dużo pracy. A, a po pierwsze, jeżeli ktoś się boi i nie chce wysłać rodowodu, ja nawet tego rodowodu nie muszę otwierać, mogę to mieć w kopercie <laughs> zamkniętej, ale to chodzi o to, że to później, jeżeli ja to wysyłam na portal aukcyjny, oni to sobie wszystko już teraz segregują, wszystko układa sobie chronologicznie, później tylko wstawia gołębie ze zdjęciem, rodowód, już wszystko jest. A, a jak to wyglądało do tej pory, to tak, Proszę zmienić rodowód, bo ten był zły, tam była karta, to do, ro, szukaj tego rodowodu. I to tak mówię, zawsze, zawsze było, że człowiek ma później więcej pracy niż to jest, niż to jest warte. A też muszę powiedzieć, że gołąb, który nie ma rodowodu albo ma bardzo brzydko zrobiony ten rodowód, no, na, no powiedzmy na odpierdziel, no to, no to taki gołąb nie zostanie sprzedany. To nie ma być piękny rodowód, to ma być rzetelny rodowód, ładnie wypisany. To nie ma tak, że kura pazurą pisze, tylko no, można się chociaż do tego rodowodu przyłączy, przy, przy, przyłożyć. No. Mówię, szybko się starzejemy, późno mądrzejemy, ale każdy, każdy powinien sobie zdać z tego sprawę, że jeżeli chce coś osiągnąć, no to mówię, no powinien się troszeczkę do tego przyłożyć. No. Myślę, że w tym roku będzie mniej takich różnych akcji. <laughs> No ale ta to już mnie położyła całkowicie. No, no tak jest. Czyli czekamy na następne gołąbki. A jeszcze jedno. Strona będzie aktywna lada dzień, myślę jutro, może pojutrze. Po prostu, po prostu osoba, która się tym zajmuje, w tej chwili ma bardzo dużo pracy i, i po prostu nie może tego zrobić, ale to zrobi lada dzień. I wtedy będzie wszystko widoczne na stronie. Każdy powinien sobie wtedy sprawdzić gołąbki, czy wszystko jest dobrze wpisane. Jeszcze jedna sprawa. Gramy o typa. Gramy zabawa typ. Jeżeli ktoś, ktoś chce się w to bawić, to, to przypominam, jak to jest. Żeby zaznaczyć typa, płacimy sto złotych od typa i cała pula z tych nagród idzie na nagrody typo, dla typa. Czy będzie pięćdziesiąt typów oznaczonych, czy będzie sto typów oznaczonych. Wszystko wygrywa pierwszy typ, który przyleci z lotu finałowego. E, czyli może to być naprawdę bardzo fajna pula. E, <clears throat> może to być naprawdę bardzo fajna pula, bo e, mówię, przy stu typach e, to już jest bardzo fajna sprawa. Czy ten typ przyleci pierwszy, czy dziesiąty, czy piętnasty? Jak będzie pierwszy na liście jako T zaznaczony, zabiera całą pulę e, nagród z typa. O, dobra. Też tu są gołębie z dwóch oddziałów i w tej chwili widzimy dwa różne odcienie obrączek. Ale to tak jest. No, ten ma ciemniejszą, te są takie jaśniejsze obrączki. Do usłyszenia. Dobry lot.